Ups, coś nie odpala, kolego.
No niestety widać, mamy mały problem.
<laughs> Mamy mały problem. Witamy wszystkich serdecznie.
Witam serdecznie.
Witam Rafał. Witam Was ja. Dzisiaj taki króciutki materiał i filmik <clears throat> na temat prostej sprawy. Co zrobić, jak się zepsuje właśnie koledze samochód?
Samochód.
Ano nic prostszego, jak go zaholować do mechanika, na warsztat, prawda, do garażu.
Bądź pod dom.
Sprawa prosta, holowanie, prawda? Wszystkim się wydaje, a co to, podpiąć linkę. Mamy tutaj drugi samochód, który jest sprawny oczywiście, do którego podepniemy sobie za chwileczkę linkę. No i co to jest przeciągnąć te kilkanaście czy kilka kilometrów do warsztatu?
Oczywiście.
Oczywiście, prawda?
Żaden problem.
Nic bardziej błędnego.
Jak się było małym, tak samo się robiło na rowerach.
<clears throat> Na rowerach, dokładnie. Nic bardziej, słuchajcie, błędnego. Teoretycznie jest to może proste, jak wam się wydaje, podpiąć linkę i przeholować. Jednak w praktyce wiemy, że no nie do końca jest to takie fajne i proste, szczególnie widząc ludzi, którzy holują po ulicy, szczególnie przypadek z wczoraj, <laughs> gdzie mało co nie doszło do tragedii, poleciały zderzaki, prawda, i części samochodu. No i dzisiaj wam pokażemy, jak to zrobić bezpiecznie, prawidłowo z kolegą Rafałem. Tak, żeby bezpiecznie zaholować, na co macie zwracać uwagę, czego macie nie robić, czego unikać, jak się do tego po prostu przygotować. No to zapraszamy, nie? Na krótką zimową projekcję.
Oczywiście.
Do zobaczyska. Wiadomo, że taką rzeczą potrzebną najbardziej do holowania samochodów jest linka holownicza. Są dwa rodzaje, powiedzmy, linki, takie tutaj widać giętkie lub hol sztywny, który jest bardziej stosowany w autobusach. W samochodach osobowych, do holowania samochodów osobowych, no nie polecamy czegoś takiego, ponieważ ten hol sztywny jest przeważnie 1,80 m, nie, do 2 metrów, do 3.
Do 3.
No przy jakimś takim wąskim skręcie czy rondzie tak dalej, no niestety nie zdają egzaminu. Lepiej wziąć, kupić, prawda, taką linkę. Teraz Rafał powie, jakie odnośnie przepisów holowania, jakie są przeciwwskazania, powiedz, i wskazania.
Jak wiadomo, wszystko, co odbywa się w ruchu drogowym, jest oparte na przepisach. O holowaniu mówi artykuł 31 Kodeksu Drogowego, Prawo o ruchu drogowym. Najbardziej znane punkty to są, że maksymalna prędkość w terenie zabudowanym nie może przekraczać 30 km na godzinę, a poza zabudowanym 60 km. Jest to dość ważne, gdyż często na to zwraca uwagę i policja, i drogówka.
Dokładnie.
Druga sprawa to jest mieć włączone światła mijania. No
Mijania, z tym, że w samochodzie, który będzie holował.
tak,
W samochodzie zepsutym, holującym, o ile oczywiście jest sprawny akumulator, prawda? Włączmy sobie światła mijania. Po pierwsze, nie będziemy oślepiali kierowcy, który nas holuje. No a dwa, wiadomo, no parę kilometrów na światłach mijania, na wyłączonym silniku i mamy po akumulatorze, nie?
To będzie problem, oczywiście, tak.
Dokładnie. Co jeszcze?
Dalsza sprawa jest oznaczenie pojazdu holowanego, czyli tak, czyli musi z tyłu auto posiadać trójkąt.
Trójkącik, nie? Mamy, zaraz wyciągniemy.
Następny punkt ważny w artykule 31 jest odległość między dwoma pojazdami. Między pojazdem holującym i holowanym.
Czyli ile?
Przy sztywnym holu wynosi to do 3 metrów.
No bo on tyle mają.
A przy holowaniu, przy połączeniu giętkim od 4 do 6 metrów.
No bo taka jest linka mniej więcej. Dobra, teraz przechodzimy do punktu bardziej praktycznego, nie?
Dokładnie.
<laughs> Słuchajcie, taka pierwsza rzecz. <clears throat> Wiadomo, mówiliśmy o tej lince. Większość samochodów jest wyposażona już w takie uszy do holowania. W każdym samochodzie są odpowiednie miejsca do tego, prawda, przygotowane. I co jest najważniejsze, żeby zadbać, żeby te wkrętki, te uszy i w środku gniazdo, czyli ten gwint, był w stanie idealnym. One mają być przesmarowane cały rok. Żadnych tam wudeków czy jakichś dziadostwa. Normalnie smar wepchać, przeczyścić to sprężonym powietrzem, nasmarować tak, żeby to nie pchać tam gdzieś, żeby to się nam nie połamało, tylko po prostu podchodzimy do samochodu, popatrzeć, w którą stronę jest gwint, bo czasami są gwinty lewe. No i o! Tak w rączkach elegancko wkręcamy do samego końca i mamy wkręcony nasz już uchwyt. No i
Oczywiście jedną z najważniejszych rzeczy podczas holowania jest oczywiście linka. Mamy tutaj dwa małe przykłady. Jedna linka jest bardzo dobra, druga jest oczywiście taka dość trochę tańsza z hipermarketu.
z marketu <laughs>
Oczywiście, której nigdy bym nie polecał chyba.
2,5 tysiąca kilo. Wow!
Tak, to tak tylko piszę, ale to jest oczywiście ściema.
Yo, yo!
Tym to co najwyżej bym mógł przeholować sąsiada na taczkach, <laughs> ale to też bym się tego bał. Co może być złego w tej linie? Tutaj przy tym krokodylku często się dzieje tak, że przeciera się.
Jak się to dotnie, to czuć, że to jest jakby z taniego tworzywa, to się szczępi po prostu.
Tak, czuć ona jest taka, tanie to tworzywo jest, to się już szczępi.
O!
Jeszcze teraz przy mrozach, kiedy dużo aut nie odpala, kiedy dużo aut w sumie jest na holu, to takie linki jest z nimi problem.
To już w ogóle. No wtedy... Tak.
Drugi problem jest to przecieranie się dalej gdzieś na lince, gdzie ciężko na takiej lince to zauważyć. Jest to problem, bo gdy podczas jazdy taka linka nam szczeli, Może dojść do bardzo niebezpiecznych sytuacji na drodze, a oczywiście za wszystko odpowiada kierowca z pojazdu holującego, czyli ze sprawnego.
Zerwania oczywiście. Czyli tego, tak, ze sprawnego, dokładnie. Jeżeli coś się stanie, osoba, która holuje, czyli w tym momencie tym srebrnym Seicento, mówiąc krótko, ma przesrane na drodze. Jeszcze jedna sprawa, żadna z tych linek marketowych zgodnie z przepisami nie jest wyposażona w tak zwane biało-czerwone flagi.
Krótko mówiąc tak.
Mają być.
Dokładnie. Właśnie według przepisów linka powinna być oznaczona odpowiednio albo żółtą, albo czerwoną flagą, a one nigdy nie są, nigdy właśnie nie można spotkać takich.
Czerwoną flagą. A one nigdy nie są. Dokładnie.
Drugi typ linki mamy tutaj już dość taki dość weteran właśnie, jak to mówi Tomek, jest to niemiecka linka.
Dwunastoletnią niemiecką linkę. Ponad 100 samochodów na koncie, jak nie lepiej.
Jak można to zauważyć, jest ona cieńsza od tej z hipermarketu. Jednak co? Jednak jest ona bardziej wytrzymalsza i materiał jest całkiem inny, nie jest taki szczępiący się.
Ten materiał jest inny w dotyku w ogóle. Tak jest.
Oczywiście tutaj też widać przy wiązaniu, tutaj widać też różnicę, jest to jakiś tandetny plastik, który można sobie zgrzać kabelki w aucie jedynie. A tutaj widać jest dość porządna ta osłonka. No ona tutaj nie gra może zbyt dużej roli, ale jest ważna.
Ale jest różnica przez 12 lat. Tyle samochodów i nic prawie zużycia, a na tej lince były przeholowane może dwa lekkie samochody i po prostu wszystko wytarte, tu wszystko lata, goni, no strzały, takie naprężenia podczas holowania tej linki, no a po prostu się bałem, tu się szczępi już wszystko, to jest niby przypalane zapalniczką czy czymś, no dramat.
Ale to już z czasem idzie.
No powiem krótko, to jest 15 zł, no lepiej mieć niż nie mieć, powiecie, ale to jest 15 zł, a to było wtedy jeszcze chyba 15 marek, czy coś takiego, 60 zł. No i to jest generalnie wszystko, nie? Także lepiej zainwestować i kupić tą linkę porządną.
Jeszcze jedna znacząca różnica, którą można zauważyć, to właśnie przy tych krokodylkach. Ten niemiecki, nie z hipermarketu, widać ma wewnątrz jest zaokrąglony ładnie, przez co sama linka mniej się przecierać będzie podczas holowania, a wiadomo, że podczas holowania obciążenia są bardzo spore.
Dokładnie.
A przy tej z hipermarketu no już czuć na samym palcu jest ostre, to już czuć, że samo to się, że przecierać się będzie i wtedy będzie mały problem na drodze.
Jest ostre. No i to kilka razy i pęknie. Mhm. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Tak więc sprawę linki i wkrętów mamy już za sobą. Teraz taka druga ważna rzecz, zanim zaczniecie cokolwiek holować, my wam potem pokażemy, jak podłączyć linkę, jak to wszystko, jakie są zasady holowania. Warto ustalić pewne kryteria tego holowania, kryteria, które są bardzo ważne w praktyce i o tym powie kolega Rafał.
Najważniejsza przede wszystkim jest komunikacja między holującym a holowanym. Jest to ważne, gdyż w razie jakichś zdarzeń drogowych należy bardzo szybko zareagować. No, trzeba przed rozpoczęciem całej akcji ustalić jakieś między sobą znaki, jakąś komunikację można mieć, tak.
Czy przelatujemy na światłach, czy stajemy i tak dalej. Mhm.
Dobrze jest mieć właśnie CB radio, przez to można się bardzo łatwo kontaktować między sobą.
Mhm. Czy jakieś walkie-talkie, coś takiego, nie?
Albo coś takiego, to jest właśnie dobra rzecz. Druga sprawa to sygnał dźwiękowy lub świetlny. Powiedzmy z auta holującego, czyli to, co stoi przed nami, podczas powiedzmy zatrzymania całkiem on będzie używał świateł awaryjnych.
Dokładnie.
A powiedzmy przy pojeździe holowanym można używać krótkich świateł, czyli takie mrygnięcia długie.
Mignąć długimi kilka razy, żeby ten kierowca z przodu wiedział, co się dzieje.
Lub po prostu użyć klaksonu.
O.
To jest też dobra sprawa.
<clears throat> Dokładnie.
Wtedy szybko, szybko można zareagować na daną sytuację na drodze. Druga sprawa jest, już trzecia w zasadzie, to jest ustalenie trasy przed jeszcze wyruszeniem, żeby omijać różne wzniesienia, żeby zjazdy nie były ostre.
Tak. Dokładnie, żeby po prostu i jeden kierowca i drugi znał tą samą trasę, a nie, że ten powie, a ja tu chciałem w prawo, a ja myślałem, że będzie w lewo.
Tak. W lewo.
No i mamy kraksę, mamy problem.
I mamy problem.
Bardzo ważne ustalenie trasy z góry.
Tak, jeszcze jedna sprawa, tak żeby starać się, jak to możliwe oczywiście, omijać ruch drogowy, jakiś bardzo duży ruch, gdyż to jest też potem problem i nasila się to, bo tak, oczywiście.
Dokładnie. Tak, tak. <clears throat> Lepiej zrobić 2-3 km dalej trasę i jechać, mówiąc krótko, brzydko, zadupiami po prostu.
Tak.
Jeżeli na przykład auto wam się zepsuje tak tutaj i nie zagraża ruchu, czyli stoi na parkingu marketu, jak widzicie, odczekajcie, nie holujcie go w szczycie. Odczekajcie kilka godzin po południu, pod wieczór, gdzie ten ruch jest mniejszy, będzie wam po prostu łatwiej, prawda?
Łatwiej będzie i lżej oczywiście też dla innych ludzi na drodze.
Dokładnie. Tak. Co jeszcze, jeżeli chodzi o komunikację między autami, jak macie CB, ustalcie sobie jakiś kanał, byle nie 9, bo to jest ratowniczy, i nie 19, bo to jest dla dużych mobilów, prawda? Będziecie wkurzać ludzi, zakłócać im drogę, jakiś tam powiedzmy inny numer, czy walkie-talkie, jeżeli nie macie, no to wiadomo, Bluetooth do ucha, słuchaweczka, nie, i dzwonimy, i dzwonimy.
I dzwonimy.
<laughs> Oczywiście zgodnie z przepisami nie trzymamy telefonu w ręku.
A to nigdy.
To nigdy, dokładnie. Dobra, słuchajcie, teraz kilka słów ode mnie, jeżeli chodzi o samochód holujący, czyli ten srebrny, który będzie nas holował. Chodzi o jego kierowcę, czyli jego takie zadanie. Musi on zachować szczególną ostrożność, przede wszystkim wiedzieć, że ma za sobą samochód. Ma linę, ma samochód, tak by jechał z dużą przyczepą. Nie ścinać zakrętów, brać je szerszym łukiem, wiedzieć, że no ma obciążenie, prawda? Tu akurat mamy dwa Seicenta, 900 i 1100. Nie ma problemu, ale jeżeli na przykład, no, Wiadomo, wyjeżdżamy, oceniamy odległość auta, które się zbliża z ulicy głównej, prawda? My stoimy na podporządkowanej. To ta odległość musi być większa, bo zanim my ruszymy, mamy linę, na linie mamy 900 kg następnego samochodu, no to nie ruszymy tak gwałtownie, prawda? Umieć operować sprzęgłem, umieć ruszać, nie szarpać przede wszystkim, no umieć zrobić tą ocenę sytuacji. Tak samo dojeżdżając do skrzyżowania ze światłami. Czyli mieć ten niższy bieg przed skrzyżowaniem niż na co dzień byśmy jechali, bo mamy za sobą powiedzmy jakąś tam tonę obciążenia. Ja nie mówię, jakbyśmy holowali jeepem jakimś 300-konnym, to wtedy nie ma znaczenia, nie? Czy on ciągnie Seicento, czy on ciągnie drugiego jeepa, to on tego nie odczuje. Ale w przypadku takich właśnie dwóch bombli, że bąbel ciągnie bąbla, no to ma to bardzo duże znaczenie. No mniej więcej to jest tyle przygotowania teoretycznego, prawda, które chcieliśmy wam pokazać. No i trzeba przejść do praktyki, do zamocowania liny, co zaraz zrobimy, i do najważniejszej rzeczy, jaka jest w holowaniu wymagana, której no niestety, jak widzimy, co się dzieje na ulicy, ponad połowa ludzi nie robi, nie umie robić, no i później są z tego problemy. No i przystępujemy do założenia liny na samochód, który będzie holowanym. Mamy już...
Oczywiście to znaczenia nie ma, którą stroną, bo lina jest i tak taka sama, także czy to będzie z tej strony, czy z drugiej, to znaczenia nie ma.
Tak jest. To nie jak w oponach czy w pasku rozrządu, nie ma kierunku liny.
Dokładnie.
<laughs> I tak dalej. No i montujemy za samochód, który ma być.
Montaż oczywiście jest bardzo prosty, jest...
Zakładamy, oczywiście, żeby to się trzymało, możemy naciągnąć kilka razy. Oczywiście ten hak ma być wkręcony prawidłowo, do końca, ma to być zabezpieczone. No i teraz
Oczywiście jeszcze przypominamy, że na lince powinna się znajdować flaga.
flaga. My jej tu akurat typowo nie mamy.
No tutaj akurat nie mamy, ale
Mówiąc szczerze, mamy ją w bagażniku, nie będziemy jej teraz wyciągać, bo to mam 6 takich flag na całą długość tej linki. Ale chodzi o najważniejszą rzecz przy holowaniu, którą wam chcemy pokazać. To jest najważniejsza rzecz, którą wam za chwileczkę pokażemy. I dokładnie to jest ta rzecz, którą chcemy wam teraz pokazać. Mam nadzieję, że to widać jest dobrze. Chodzi o linę. Czy stoimy, czy ruszamy, czy jedziemy, czy hamujemy, ta lina musi być zawsze, powtarzam, zawsze w takiej pozycji, jak tutaj ma być naciągnięta. Nie ma opcji takiej, żeby ta lina nam wisiała, tarła o podłogę, wpadała pod samochód i tak dalej. Za każdym razem pozycja samochodu holującego i holowanego ma być taka sama. Mówię o odległości między nimi. Cały czas ta lina ma być napięta i to jest główna zasada holowania. Ciągniemy, ruszamy, hamujemy, stoimy na linie naprężonej. Żadnej takiej pozwijanej, prawda, leżącej po ziemi.
oczywiście istnieje niebezpieczeństwo duże, Podczas gdy ta lina jest luźna, ona może wpaść nam pod koło. Oczywiście przy odpowiedniej prędkości są siły, które tą linę pociągną i można zerwać hol, albo nawet i uszkodzić któreś auto.
Dokładnie. No, mieliśmy sytuację dokładnie 2 dni temu, dokładnie taką samą. Państwo holowali, samochód jechał pod zderzak samochodu holującego, lina się wkręciła, samochód holujący ruszył i tylko był szczęk, brzdęk, poleciał zderzak, jakieś plastiki, polała się woda, prawdopodobnie uszkodziło chłodnicę. No cuda jaja się tam po prostu działy. Dlatego pamiętajcie, żelazna zasada holowania, lina jest cały czas naprężona. A jak to zrobić, to wam za chwileczkę powiemy.
Podczas holowania należy pamiętać, że pojazd z przodu odpowiada za ruszanie i całą jazdę. Natomiast pojazd znajdujący się z tyłu jest odpowiedzialny za napięcie, ciągłe napięcie linki oraz za hamowanie
Tak. To głupio brzmi, że tak, że silnik w aucie zepsutym, który nie pracuje, prawda?
nawet tego auta z przodu.
Mimo tego, że nie mamy silnika, odpowiadamy my za hamowanie i za naprężenie tej linki. Mamy, mówiąc krótko, gorszą robotę niż auto, niż kierowca w aucie holującym.
Dokładnie. Dlatego jest to praca dość odpowiedzialna, bo jak wiadomo, jak już wcześniej wymieniliśmy, cała wina, gdyby się coś stało, przypada na auto prowadzącego.
Tak jest.
Druga sprawa, oczywiście nie holujemy automatów z podpiętą skrzynią. Dlaczego? A to dlatego, że skrzynia, nawet jeżeli jest na luzie, ona cały czas pracuje. Gdy silnik nie jest włączony, wtedy ta skrzynia pracuje i ona nie ma smarowania. Wtedy
Agentki. No i teraz jeszcze jest taka jedna rzecz. Nie wolno wam holować samochodów takich jak na przykład Citroen Xantia, ja mówię na przykład, wszystkich samochodów, które mają w układzie hamulcowym płyn LHM, czyli płyn, który akurat w takim Citroenie odpowiada za zawieszenie, za wspomaganie, ale on też odpowiada za hamulce, tam nie ma normalnego płynu hamulcowego. I w tych samochodach, jeżeli silnik nie pracuje, po drugim uderzeniu w pedał hamulca, pedał wpada do podłogi i wypadek jest gotowy. Także nie holujemy i automatów, aut z płynem LHM i nie zaleca się holować też terenówek. Teraz siedzimy w samochodzie, który będzie holowany, ten niesprawny. I kierowca tego samochodu, jak mówiliśmy wcześniej, ma, mówiąc krótko, przesrane. Warto, żeby ten samochód był ustawiony tak, jak widzicie, nie bezpośrednio za autem holującym, tylko troszeczkę odstawał w lewo. Dlaczego? Musimy mieć obraz sytuacji, co się dzieje na drodze przed nami, przed samochodem holującym. Musimy widzieć, tu akurat jesteśmy w zadaszeniu, ale wiadomo, sygnalizacja świetna, sygnalizacja znakowa. No a także musimy obserwować tyłek samochodu holującego, czyli światła stop.
Tak już wcześniej mówił kolega Rafał, znaki, jakieś ruchy ręką, prawda, jedziemy, hamujemy, ustalone wcześniej oraz komunikacja łącznościowa, czyli CB, krótkofalówki i tak dalej. No i teraz najważniejsze pytanie, jak utrzymać linę naprężoną, nie? No więc tak, kolega Rafał wspomniał, samochód holujący odpowiada za ruszanie i kierowanie, skręcanie. No oczywiście my też skręcamy prawo, lewo, a my odpowiadamy za hamowanie, tak, dobrze mówię? Za hamowanie i za naprężenie linki. Teraz najważniejsza rzecz i błąd, jaki robią ludzie.
Światła awaryjne.
Dokładnie.
Nigdy, ale to przenigdy, oczywiście przed można, ale nigdy podczas holowania w zepsutym aucie nie wolno używać świateł awaryjnych.
Nie wolno używać świateł. Tak jest.
A to dlaczego? No to dlatego, że jeżeli będziemy skręcać w prawo bądź w lewo, samochody z tyłu tego nie zauważą, no i może dojść do tragedii na drodze.
Dokładnie. Dokładnie. Zgadza się. Pamiętajcie jeszcze, że zanim rozpoczniecie holowanie, żeby w samochodzie, który holuje, czyli holującym, był odpowiednio nagrzany silnik. Jeżeli mamy tak teraz okres zimowy, że on wyglądał tak jak ten, wszystkie szyby odśnieżone, widoczne, w aucie nagrzane, odpowiednio ustawcie sobie lusterka. W drugim samochodzie wiadomo, silnik nie pracuje, ale zadbajcie o to, żeby ten kierowca, który jedzie w tym aucie holowanym, też coś widział przez te szyby, czyli odskrobać je, puścić jakiś czas dmuchawę, mieć jakąś szmatkę, zaopatrzyć się w takie najprostsze rzeczy, żeby potem się nie okazało, że on wjechał w tyłek, bo nic nie widział, bo miał szyby zabrudzone czy zaparowane. Oczywiście Seicentem spokojnie holujemy Seicento, natomiast Seicentem nie poholujemy takiego Jeepa, jak widzicie teraz, czy takiej dużej Audicy. No wiadomo, no gabaryty, moc silnika i tak dalej, jest to niezgodne z przepisami, no i wiadomo, no po sprzęgle. Oczywiście on go pociągnie, ale sprzęgło stracimy po kilku kilometrach, nie? Jazdy. No i tutaj jeszcze kolega Rafał przypomni na koniec takie najważniejsze zagadnienia No, jeżeli chodzi o holowanie, takie podsumowanie wszystkich rzeczy. Oczywiście.
No to już jest oczywiście przypomnienie tego, co mówiłem. To są po prostu najczęściej popełniane błędy przez kierowców podczas holowania, czyli to jest włączenie tych świateł awaryjnych.
Dokładnie.
Jest to niedozwolone. Druga sprawa jest to brak trójkąta, o czym też przedtem wspominaliśmy. On powinien się znajdować z tyłu pojazdu, zepsutego oczywiście. Po stronie lewej ma być widoczny. Oczywiście brak jego może doprowadzić do sankcji karnych i mandatu. Przekraczanie dozwolonej prędkości, przypominam jeszcze raz.
To nie jest rajd, no.
Właśnie to nie jest rajd, tu się nie ma co spieszyć. Dozwolona prędkość w terenie zabudowanym to jest 30 km na godzinę, a w terenie niezabudowanym to jest 60 km na godzinę. Jest to ważne, bo jak przedtem było wspominane, na światłach trudno się zatrzymać i warto pamiętać i przestrzegać tej prędkości.
Oczywiście.
Jeszcze jedna sprawa jest to brak zgodności komunikacji między dwoma kierowcami.
Czyli nieustalenie trasy, znaków, brak łączności w samochodzie i tak dalej.
Trasy, znaków własnych, to może doprowadzić do niebezpiecznych sytuacji na drodze. No i jeszcze oczywiście niedostateczne napięcie linki.
Czyli to, co widzimy teraz.
To co widzimy teraz. Jest to też niebezpieczne na drodze, bo może doprowadzić do tragedii, do zerwania linki, do zerwania części czy zderzaka, czy innych części z auta.
Tak. Haka, mocowania, no i jeszcze takie osoby trzecie, nie?
No i można właśnie, mogą na tym ucierpieć inne osoby trzecie, piesi lub inne właśnie auta.
No. Piesi, inni użytkownicy, tak. Dokładnie. No to generalnie tyle, co chcieliśmy wam pokazać w dzisiejszym materiale odnośnie tak prostej czynności jak holowanie, prawda? Jednak nie wydaje się to takie proste. Pewne rzeczy muszą być zrobione, pewne rzeczy muszą być zachowane, pewne normy, prawda, i bezpieczeństwo przede wszystkim. Jeżeli zrobicie to prawidłowo i stosując się do naszych takich wskazówek, ja nie mówię, że my robimy to idealnie, ale mamy na koncie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset takich sytuacji z holowaniem, nie po 2-3 km, tylko najdłuższa moja to jest ponad 200 na lince. Jest to smutne, ale takie czasy były kiedyś. Jeszcze ani razu odpukać nie przytrafił nam się żaden incydent, kolizja, wypadek, czy o innych poważniejszych skutkach już nie mówię. Oczywiście podstawowe rzeczy, czyli haki holownicze sprawne, wkręty w autach, w których są haki takie na stałe, no to one muszą być niezardzewiałe, nieskorodowane. Sprawna linka dobrej klasy, nie jakaś tam marketowa za 15 zł. Trójkąt, komunikacja i z głową. I z głową. Oczywiście, jeżeli no jest zima, prawda, jeżeli tam będzie droga lodu, to ciężko się tam poruszać z własnym samochodem, a sobie autem na lince, no to wtedy już siła wyższa, niestety, wiadomo, laweta, holownik, przyczepka, coś w tym stylu, ale jeżeli możecie, To dlaczego nie? Tylko wszystko mówię, róbcie to z głową, zgodnie z przepisami i przede wszystkim tak, żeby wam się nic nie stało, a i również innym uczestnikom drogi, pieszym, prawda? Zwierzętom, psom, kotom i tak dalej. <laughs> Tym wszystkim, którzy są wokół nas. Rafał, to jakieś uzupełnienie z twojej strony?
Oczywiście uzupełnienie z mojej strony jest takie, że żadne z aut nie ucierpiało.
Oczywiście, nie ucierpiało.
Wszystkie oba są sprawne.
Oba są sprawne, możemy wam to pokazać. Wszystkie obydwa odpalają.
Oczywiście.
Są to tylko auta, tak zwani nasi statyści dzisiejsi. Nie mamy manekinów, mamy samochody, także obydwa tu przyjechały o własnych siłach i obydwa odpalają.
Wszystko jest sprawne.
<laughs> Po prostu zasymulowaliśmy tylko awarię tego samochodu. Mamy to opanowane.
No i oczywiście przypominamy, że film nie ma charakteru szkoleniowego.
Tylko typowo pokazowy taki, no, żeby nam ktoś nie powiedział, że o rany boskie, panowie, no ale to, ale to, ale tamto. No to niech każdy robi po swojemu. My robimy tak, w ten sposób, robimy tak od lat i po prostu nie ma żadnego problemu. Rafał nam pokaże, że jest sprawny, <laughs> znaczy samochód, że ma sprawny. Proszę, odpalił. Działa, wszystko działa. Na rys, wszystko jest na rys, także ten samochód nie trzeba holować. <laughs> Ale tak mówię, zagrał on tylko w naszym krótkim filmiku pokazowym. No to tyle generalnie, co chcieliśmy wam pokazać. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy. Zapraszamy na kolejną.
I do następnego razu.
Do następnego razu i pozdrawiamy Forum Seicento, nie? Przede wszystkim to dla was ten filmik dedykowany.
Oczywiście.
Dzięki, do zobaczenia na razie.
Cześć.
Cześć!